Szymon Skrzypczak po sparingu z Unią Swarzędz. Jak oceniasz dzisiejszy sparing?
Na pewno każdy sparing jest bardzo cenny w doświadczenia i, i w to, co w założenia, które sobie realizujemy na treningach, żeby je potem spełniać na boisku. I dzisiaj taki był dzień, ostatni dzień obozu, zgrupowania, na którym szlifujemy dalej rzeczy, które chcemy potem wykorzystać w meczach ligowych. No i dzisiaj też to robiliśmy w tym meczu sparingowym i, i na pewno kilka tych aspektów, które były podkreślane, na pewno dzisiaj wykonywaliśmy.
Dobrze Cię znowu widzieć w grze i dobrze Cię widzieć znowu zdobywającego gole.
No na pewno też się bardzo cieszę, że wróciłem po tej krótkiej przerwie i, i jeszcze dzisiaj udało się strzelić bramkę, bo wiadomo, każda bramka cieszy, nawet z takim rywalem, gdzie wiadomo, gdzieś z niższej ligi, ale, ale, ale wiadomo, tą bramkę i sytuację trzeba sobie znaleźć i ją wykorzystać, więc dzisiaj się udało. Na pewno się bardzo cieszę, że to zgrupowanie nawet było, bo było wcześniej niezaplanowane, jednak się odbyło i, i jestem tutaj z drużyną, no i bardzo się z tego cieszę.